Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Są rejony na ziemi, na których ludzie przeżywają głód, ale są rejony, gdzie jest dostatek pożywienia. Chrystus uczy nas dzielenia się chlebem z tymi, którzy z różnych względów nie mogą mieć dostatku żywności.
Szukajcie Pana, gdy się pozwala znaleźć, wzywajcie Go, dopóki jest blisko. Niechaj bezbożny porzuci swą drogę i człowiek nieprawy swoje knowania. Niech się nawróci do Pana, a ten się nad nim zmiłuje, i do Boga naszego, gdyż hojny jest w przebaczaniu.
Bo dla mnie żyć to Chrystus, a umrzeć to zysk. Bo jak żyć w ciele, to dla mnie owocna robota, co mam wybrać? No nie umiem powiedzieć. Z dwóch stron dostaję radę. Chcę odejść, co by być z Chrystusem, bo to lepsze. A ostawać w ciele, no to bardziej dla was worce.
Otwórz, Panie, nasze serca, abyśmy uważnie słuchali słów Syna Twojego. Alleluja, alleluja,
Pierwsi myśleli, że więcej dostaną, lecz i oni otrzymali po denarze. Wziąwszy go, szemrali przeciw gospodarzowi, mówiąc: ci ostatni jedną godzinę pracowali, a zrównałeś ich z nami, którzyśmy znosili ciężar dnia i spiekoty. Na to odrzekł jednemu z nich: przyjacielu, nie czynię ci krzywdy. Czy nie o denara umówiłeś się ze mną? Weź co twoje i odejdź.
Wystarczy zapytać się dziecko, skąd dzisiaj bierze się chleb? Pada odpowiedź: ze sklepu. Dziś w ogóle sponiewierano ludzką pracę. I ten właśnie chleb. Dziś już mało kto troszczy się o tę polską ziemię. Dziś nikt już nie chce tej ziemi uprawiać. I znowu jeszcze nie tak dawno, 50 lat temu, na tej czarnoborskiej ziemi niemal w każdym domu było gospodarstwo, byli rolnicy. Dziś, chociaż przecież to są nadal wsie, tereny wiejskie, rolników można policzyć na palcach jednej ręki. Przekażmy sobie znak pokoju.
Ale se nie myśli, że nie kocham ciebie. Serce kocha zejdzie story raz na ziemię. Wielki Boże, mocny kamień, co poziero sechaj z nieba na ziemiany. Wielki Boże, mocny kamień, co poziero sechaj z nieba na ziemiany.